Cześć, witajcie na strzelnicy w Radzyminie, o której już wspominałem w jednym szorcie. Natomiast dzisiaj według projektu od zera do Graufela dzień zero, dzień kontrolny i od tego dnia tak naprawdę wszystko się zaczyna, czyli trening strzelecki, trening siłowy, przygotowanie fizyczne, przygotowanie mentalne i tak dalej. Natomiast dzisiaj opowiem Wam o tym między innymi, jak się przygotowuję, jakie mam ćwiczenia, co będę robił, jak będzie wygląda cały proces, jakie są moje cele oraz zrobimy sobie trening zero. Trening, który będę powtarzał raz w miesiącu po to, żeby sprawdzić, jak idą moje postępy. Natomiast ten trening Wam dzisiaj pokażę i w opisie macie link, gdzie możecie ściągnąć planszę, jak ułożyć cały ten tor, jak zrobić taki trening, żeby jeżeli ktoś jest zainteresowany i chciałby razem ze mną robić te przygotowania strzeleckie na przyszły sezon, to będzie mógł skorzystać właśnie z tego treningu i samemu weryfikować, na jakim jest aktualnie poziomie i czy idzie do przodu, czy nie, co należy poprawić. Trening jakby bierze zakres wszystkich rzeczy, które są niezbędne przy strzelaniu dynamicznym, więc jednocześnie sprawdza nasze wszystkie umiejętności. Tylko uwaga, ważne jest to, żeby tego treningu nie robić częściej niż raz w miesiącu, bo jeżeli się nauczymy schematu, to ten wynik będzie troszeczkę nieprawdziwy w kierunku jakby naszej kontroli. Dlatego ten trening robię tylko raz w miesiącu, pomiędzy robię zupełnie inne ćwiczenia, żeby po prostu się tego nie nauczyć. Natomiast teraz przenosimy się do studia, gdzie opowiem o tym, z jakiego punktu startuję. Potem opowiemy sobie o tym, co wkładam w swój trening, jakie mam przygotowania, jakie mam ćwiczenia i tak dalej. I w międzyczasie jeszcze pokażę Wam przebiegi i moje czasy, moje wyniki właśnie z tego treningu. Także nie ma co gadać więcej, zaczynamy!
Dobrze, zatem czym jest projekt od zera do Graufela? W dużym skrócie chodzi o to, żeby przez najbliższy rok zmaksymalizować swoje umiejętności strzeleckie pod kątem sportowym, ale nie tylko, generalnie pod kątem umiejętności posługiwania się bronią. Oczywiście skupiam się w tym momencie tylko i wyłącznie na pistolecie. Przede wszystkim jest łatwiej trenować, taniej i nie chcę się rozdwajać na pistolety, karabiny, strzelby. Nie, tylko pistolet chcę zmaksymalizować, chcę zobaczyć, jaki będzie rezultat. W ramach tego projektu tak naprawdę będą trzy ścieżki. Pierwsza ścieżka to jest oczywiście ścieżka strzelecka, która przede wszystkim będzie opierała się na treningach strzeleckich. Treningi oczywiście będą to treningi na strzelnicy oraz treningi w domu. Generalnie chciałbym robić co najmniej jeden trening w tygodniu na strzelnicy, na mokro, ale również chciałbym, żeby były co najmniej 3 albo 4 treningi na sucho w domu z wykorzystaniem trenażera Lasera Ammo. Taki jest plan. Zaczynam tak naprawdę za chwilę, w sensie nie wiem, kiedy puszczam ten film, natomiast jak puszczam ten film, to jest właśnie moment startu. Ja przez ten czas się jeszcze przygotowywałem, ale za chwilę o tym opowiem. Natomiast to są treningi strzeleckie, które mają zmaksymalizować moje umiejętności typowo strzeleckie. Jakby taką nominalną konkurencją, w której chcę brać udział, wobec której to wszystko robię, to jest IPSC, no ale oczywiście też pewnie pojawią się inne konkurencje, bo chciałbym też poprawić umiejętność strzelania statycznego, chciałbym też postrzelać w piro, ale głównie IPSC.
Ćwiczenie kontrolne numer 1, które sprawdza przede wszystkim przenoszenie celów, ale również strzelanie na bliskie, średnie i dalekie dystanse. Najdalej położone, a tarcza jest na 19 metrach i to jest taki, powiedzmy, najczęściej spotykana tarcza na dalej, jeżeli chodzi o IPSC, i te 19 metrów w zupełności wystarcza. Stoimy dokładnie w tym miejscu, statycznie, nie ruszamy się. Po sygnale timera należy ostrzelać wszystkie tarcze dwa razy. I to jest wszystko. 3,52, podejdźmy sobie do tarcz. Alfa, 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 alfa. I jedno mi uciekło, nawet to czułem, że mi uciekło, potem zrobiłem korektę, to był pierwszy strzał. Potem zrobiłem korektę, to trudno. Taki wynik. Właśnie Wam się wyświetla mój point factor. Jaki był czas? 3?
3,52.
3,52.
Kolejny jakby zakres treningowy to jest trening siłowy, który no, jakby też mi zależy na tym, żeby móc pogodzić wszystko, tak? Bo wiadomo, że nie każdy ma tak dużo czasu, żeby sobie chodzić na siłownię, na strzelnicę i tak dalej, więc ja chcę to wszystko tak naprawdę zrobić tanio i jednocześnie skutecznie i elastycznie do tego, żeby mieć na to wszystko czas. Więc postanowiłem, że najlepszym sposobem będzie zamówić taki zestaw domowej siłowni. Taki na razie najprostszy, to są zwykłe hantle, obciążniki i tak dalej. Nic nadzwyczajnego. Taki zestaw kosztuje w granicach 150 zł i robić podstawowe treningi siłowe. Oczywiście nie chodzi o to, że teraz chcę być koksem, no bo wtedy wiadomo, że najbardziej skuteczna metoda to będzie pójść na siłownię, ale chcę po prostu mieć siłę w rękach i jakby te mięśnie ćwiczyć i trenować. Do tego oczywiście przyda mi się aplikacja. Takich aplikacji jest masa, gdzie uzyskamy przede wszystkim wsparcie pod kątem powtarzalności tych treningów, ale też i opisy, jak robić dane treningi, na co one działają, więc tego jest naprawdę bardzo dużo, więc niewielkim kosztem w granicach 150 zł możemy sobie robić trening siłowy w domu o 21 przy serialu, kiedy jesteśmy po prostu zmęczeni i z reguły nie mamy na inne rzeczy czasu, Tutaj jak najbardziej możemy po prostu pomachać hantlami.
Ćwiczenie kontrolne numer 2. Ćwiczenie sprawdzające umiejętność oddechu, zmiany lokalizacji, celowania na blisko, na daleko, strzelania do blach. No generalnie bardzo fajne ćwiczenie tak ogólnie, ale ja je trochę zmodyfikowałem o dodatkowe blaszki. Już Wam wszystko wytłumaczę. Zaczynamy na 20 metrach. Po sygnale startowym należy jak najszybciej dobiec na znacznik na 5 metrach, oddajemy dwa strzały. Następnie musimy wycofać się na znacznik na 15 metrach. Znowu oddajemy dwa strzały. I teraz dowolnie, możemy iść w lewo albo w prawo. Przesuwamy się, żeby odstrzelić dowolną blachę z lewej strony. Następnie przemieszczamy się na drugi znacznik biały. I ta sama historia. Odstrzeliwujemy dowolną blachę z prawej strony. Następnie wracamy na 10 metrów. Znowu tarcza i pozostałą blachę z lewej strony i pozostałą blachę z drugiej strony. Na sam koniec wracamy się na 20 metrów i z 20 metrów znowu strzelamy do tarczy dwa razy. I to wszystko. No dobra, to lecimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dwa czarki. Blacha zdjęta. Byłem przekonany, że skończyła mi się amunicja. No ale dobra. Jakby świadomość sytuacyjna jest wpisana w rozwój strzelecki, więc to, że w tej sytuacji no, zawiodła głowa, jest feedbackiem, nad którym będę musiał popracować. I na pewno nad celnością. Jaki miałem czas?
19-11.
19:11. Dobry czas. No dobra. Zliczmy faktor.
Kolejny jakby zakres treningowy to jest zakres treningowy typowo wydolnościowy.
Tutaj chcę postawić, myślę, że na rower, na cardio, może orbitek też taki posiadamy, więc jakby jest kilka takich rozwiązań, które można zrobić w domu niewielkim kosztem. I jeżeli chodzi o trening siłowy, to jest co drugi dzień. Jeżeli chodzi o trening wydolnościowy, to jest to trening, myślę, że raz w tygodniu czy dwa razy w tygodniu, jeżeli pozwoli na to czas.
Kolejne ćwiczenie, teraz będziemy sprawdzać strzelanie w ruchu. Poruszamy się między białymi znacznikami, oczywiście w lewo bądź w prawą stronę, w zależności kto jak chce się przemieszczać. I w ruchu strzelamy do tych dwóch tarcz, natomiast do środkowych dopiero po przekroczeniu tego znacznika pomarańczowego. Pam, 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 pam. I następnie po przekroczeniu kolejnego znacznika do kolejnych dwóch tarcz. Ważne w tym wszystkim jest to, że po przekroczeniu tego znacznika nie mogę strzelać do tych tarcz, które są z lewej strony. Możemy to sobie wyobrazić jak długi tunel, czyli ściany nie pozwalające nam strzelać. Natomiast wszystko musi się odbywać w ruchu. Nie ostrzelanie celu w ruchu, no to jest oczywiście procedura. I to jest tak naprawdę wszystko, także zaczynamy. Nie wiem, co tu się odjebało, ale coś dziwnego się odjebało.
Nie, no masz, przecież jest cień.
A, kurwa.
Dlatego mówię, no chujowo z tą stołek jest chujowo.
Ach. No dobrze, kolejna rzecz do poprawki. Jaki miałem czas?
12,61.
12,61. No za 2 sekundy straciłem na tym fucking... No wynik będzie taki se. Mamy tak. 6, 9, 14, 14, 19, 20, 28, 28, 36, 42, 42. No ale kurwa za 2 sekundy stracone na tym cieniu.
I ostatnia sprawa to są treningi strzeleckie z innymi trenerami. Chodzi o to, że chciałbym się wybrać do wielu ludzi w ciągu roku, żeby pokazywali mi swoje sposoby, swoje tajniki, żeby zwracali uwagę na błędy, które poprawiam, żeby przede wszystkim poprawić, nazwijmy to, i nie tylko umiejętności strzeleckie, ale również umiejętność pokonywania torów, radzenia sobie z problemami i tak dalej. Jakby jeszcze udoskonalić to, co już wiem i może wprowadzić nowe rzeczy, tak? Dlatego też chcę jakby odwiedzić wielu przedstawicieli różnych technik strzeleckich.
I jakby to jest pełen zakres.
Kolejne ćwiczenie kontrolne, bardzo proste. Tutaj trenujemy generalnie przejście z punktu do punktu, zmianę celów oraz zmianę magazynka, dlatego że od tej pory jakakolwiek zmiana położenia, jeżeli strzelamy w tak zwanych boksach, czyli nie ma ruchu, tylko właśnie statycznie z jakiegoś miejsca, to każda zmiana będzie wymagała zmiany magazynka. Zatem proste, stoimy w tym miejscu, strzelamy do trzech tarcz, które są dalej, następnie ze zmianą magazynka przemieszczamy się do kolejnego punktu i tu strzelamy kolejne dwie tarcze. To jest wszystko. Bardzo proste. Lecimy. Dobra, 10, 20. Tutaj była dostrzałka 30 i słuszna. 38, 38, 39, 44. Tutaj jakoś tak. 44. Czas ile był?
6,30.
Spoko.
I jeżeli chodzi o moje przygotowania, to pod kątem treningu strzeleckiego zależało mi na tym, żeby jeszcze sobie dopasować amunicję. No, ci, którzy mnie śledzą, jeżeli chodzi o Twitch na przykład, gdzie serdecznie Was w ogóle zapraszam na Twitcha, link jest w opisie, tam dosyć często robimy jakieś live'y i tak dalej. Natomiast mam przygotowaną amunicję, mam przygotowaną broń, mam przygotowane wyposażenie, mam wyposażenie pod kątem tej domowej siłowni i tak dalej. To wszystkie rzeczy już są i tak naprawdę mogę zaczynać, nie? Jakby już bez żadnych wymówek i bez szukania jakichś dodatkowych rzeczy, które są niezbędne. Do tego wszystko już tak naprawdę jest gotowe. No i dzisiaj tak naprawdę jest pierwszy dzień, w sensie moment, w którym to oglądacie, to jest tak naprawdę pierwszy dzień tego wszystkiego, z czym zaczynam. Więc zacznijmy sobie przede wszystkim o moich celach. Jeżeli chodzi o moją sylwetkę, to w tym momencie ważę 103 kg, mając 1,85 m. To nie jest jakoś może bardzo dużo, natomiast na pewno nie jest to mało. Chciałbym schudnąć kilogramowo przede wszystkim, żeby przede wszystkim stawy nie dostawały tak bardzo w kość. <laughs> Brzmi to zabawnie, natomiast też przede wszystkim po to, żeby być szybszym, żeby być zwinniejszym, więc jakby ten pierwsza rzecz, którą chcę uzyskać, którą mogę zobaczyć, to jest przede wszystkim waga. Chciałbym zejść tak do 90 paru kilo, to by było super. Zaczynam od 103 i tak to jest mniej niż kilka miesięcy temu, bo po chemii miałem około 120 kilo, więc teraz i tak jest naprawdę całkiem spoko.
To jest jakby pierwsza rzecz. Kolejna rzecz to chcę raz w miesiącu robić treningi, albo bardziej takie treningi kontrolne, co swoją drogą pewnie już puściłem albo będę Wam puszczał w międzyczasie. I zachęcam Was w ogóle do tego, żebyście robili ze mną ten trening zerowy co jakiś czas, bo wszystkie tak naprawdę plansze, które są niezbędne do ułożenia torów tych treningowych, udostępniam. Pewnie jest link w opisie, możecie sobie ściągnąć i możecie w własnym zakresie też to robić i powiedzmy możemy sobie to porównywać. Także zapraszam Was serdecznie. Jakby każdy element treningu o nim będę opowiadał, nie w jednym filmie, tylko pewnie to podzielę. Więc dziś jest taki, nazwijmy to, dzień zero, więc tylko po prostu powiem o przygotowaniach.
Kolejny tor jest bardzo podobny do wcześniejszego, tylko jedyna różnica jest taka, że są troszeczkę inne dystanse i jednocześnie mamy przesłonę. Zadanie jest proste, zaczynamy z dowolnej strony przesłony, w sensie przesłona ogranicza nasz boks do poruszania się. Oddajemy z jednej strony strzały do tych dwóch tarcz, następnie do kolejnej tarczy i przenosimy się na kolejny znacznik, również ze zmianą magazynka. Czyli wchodzimy i do strzelania mamy kolejne tarcze. Tutaj powinno być szybko, dynamicznie. No a zobaczymy, jak wyjdzie, jak zawsze.
Czas 8:14.
I zobaczmy punkty. Ach, delikatnie pod skosem, to nawet widać, no ale dobra, trudno, mogę się delikatnie przesunąć. Czyli mamy 8, znowu 8, czyli 16, 26, 26, 31, 32, 37, 40. Ech. No ale cóż, na tym polega rozwój. Od czegoś trzeba zacząć.
To też dla mnie jest taka nowa materia i wiele rzeczy robię no, pierwszy raz. Natomiast na pewno jeżeli chodzi o dietę, na pewno jeżeli chodzi o rzeczy związane z schudnięciem i z lepszym, mimo że myślę, że ja dobrze się odżywiam, bo generalnie dużo witamin, dużo takich zdrowych rzeczy spożywam, więc pod kątem jakby takiej zdrowotności jedzenia nie mam sobie nic do zarzucenia. No oczywiście zdarzy się raz na jakiś czas jakiś cheat day, ale to jest naprawdę rzadkość. Ja lubię warzywa, lubię zdrowe rzeczy, więc pod tym kątem myślę, że to nie jest jakiś taki większy problem. Natomiast nie chcę robić żadnej diety, tak? To nie będzie tak, że teraz dieta jakaś tam jajkowa, czy jakaś inna bzdurna, bo głównym problemem moim zdaniem jest to, że wiele ludzi właśnie przerzuca się na jakąś dietę konkretną albo drastycznie skraca ilość kalorii w ciągu dnia i teraz jeżeli oni tak robią, to z reguły to nie wiem, po pół roku, po roku zanika, wracają do swoich starych nawyków i jakby jest efekt jojo. Ja chcę to wprowadzać powoli, spokojnie, ale chcę, żeby to był mój nawyk. Chcę, żeby ten sposób jedzenia, czy odżywiania się zasadniczo był naturalnym elementem mojego życia. Żeby te kalorie, żeby te wszystkie złe nawyki, które gdzieś tam się na pewno zdarzają, całkowicie wyciąć. Chociaż myślę, tak jak mówię, no jakby ja jakoś dużo nie jem i też nie spożywam dużo słodyczy, bo nie jestem jakiś mocno, mocno słodyczowy. Natomiast na pewno kilka rzeczy można byłoby jeszcze zmniejszyć. Zasadniczo ja wolę zjeść mniej, a lepiej, w sensie smaczniej.
Ostatni tor przed nami. Bardzo prosty tor, wymagający tak naprawdę szybkiego poruszania się i orientowania w tym, co się dzieje. Zaczynamy na żółtym znaczniku. Oddajemy po dwa strzały do każdej z tarczy. Następnie po wyjściu z przesłony do pomarańczowego znacznika musimy ostrzelać te dwie tarcze w ruchu, a następnie statycznie do tych dwóch tarcz strzelamy z miejsca tutaj tego jednego konkretnego. Także bardzo prosty tor, taki idealny na rozprężenie. I jeszcze miałem freeza do tego wszystkiego. Freeze, czyli taki moment, jak chcesz zrobić dublet i zrobisz go za szybko. No niestety był to mój mały błąd i on mi troszeczkę mnie, no nieważne. W każdym razie do poprawki, praca na spuście. Dobra, podliczmy punkty. Przejdźmy sobie tutaj. Tu mamy 10, tu mamy 20, tu mamy 30, 36, 36, 46, 51, 54 punkty. Pamiętajcie o jednej bardzo ważnej rzeczy. Jak robicie ten trening, to ważne są cztery zasady. Po pierwsze, tak jak powiedziałem wcześniej, raz w miesiącu. Po drugie, robimy go na zimno, czyli wchodzicie na strzelnicę, tam z 5-6 razy można sobie pyknąć z pistoletu, żeby delikatnie rozruszać palec, ale generalnie robimy go na samym początku. Tylko ten trening, przed tym nic więcej, bo inaczej będziecie mieli zaburzone rezultaty z tego powodu, że jak idziemy na zawody, no to zaczynamy na zimno. Więc istotne jest to, że raz w miesiącu na zimno. Trzecia bardzo ważna sprawa, nie robimy poprawek, tak? Jeżeli coś nam nie wyjdzie, tak jak na przykład u Konrada pomylił się na torze, Pomylił się, koniec. Jakby to jest jeden z elementów. Możemy oczywiście spróbować jeszcze raz i pamiętać o tym, że coś zrobiliśmy nie tak, ale w rzeczywistości, jak będziecie na zawodach, nie ma na to miejsca, nie ma czegoś takiego, że jeszcze raz sobie strzelę. Nie. Dlatego bardzo ważne jest to, żeby właśnie każdy błąd, jakikolwiek, który Wam się przydarzy, wziąć, przeanalizować i pomyśleć, dlaczego ten błąd się wydarzył, bo jeżeli będziemy jakby 5 razy, 6 razy powtarzać to jedno ćwiczenie i wybierzemy sobie najlepszy wynik, to po prostu się oszukaliśmy, jeżeli chodzi o nasz poziom strzelecki. I najzwyczajniej w świecie ten wynik będzie nieprawdziwy w stosunku do tego, jaki aktualnie reprezentujemy poziom. Więc każdy najmniejszy błąd, potknięcie, zamyślenie, awaria pistoletu i reakcja na awarię pistoletu i tak dalej musi być zachowane w tym treningu. Jeżeli to wszystko będzie, no to będziecie mieli pełen pakiet informacji na swój temat i świadomość tego, co jest do poprawy. I czwarta, ostatnia rzecz to nie traktujcie tego jako właśnie takiego treningu typowego, czy jako jakiegoś wyznacznika tego, żeby polepszyć swoje samopoczucie na strzelnicy, tylko właśnie traktujcie to w 100% jak feedback z waszych umiejętności. Pamiętajcie też, że jak będziecie zmieniać strzelnicę, czy będziecie jakby za miesiąc sobie weryfikować ponownie swoje umiejętności, no to delikatna różnica, powiedzmy, nie wiem, 5,5 a 5,8 faktora, to weźcie, że to może być po prostu błąd innego ustawienia tarcz. Więc tutaj raczej chodzi o to, żeby patrzeć na zwyżkę nie w zakresie jednego miesiąca, ale na przykład pół roku. Jeżeli przez pół roku wasz ostateczny wynik będzie szedł ku górze, to znaczy, że jest dobrze. Natomiast jakieś pojedyncze wahania, delikatne wahania przede wszystkim, nie świadczą o niczym, tym bardziej też, że z miesiąca na miesiąc możecie mieć zupełnie inny dzień, lepszy, gorszy strzelecko, więc chodzi o to, żeby to zobaczyć w rozpiętości przynajmniej półrocznej. Dobra, my na dzisiaj kończymy. Jest gorąco, jestem upocony, ale cieszę się, że udało nam się to zrobić. Zaraz Konrad jeszcze dostrzela swoje.
I jeszcze na sam koniec myślę, że tutaj jest kilka osób, które powiedzmy są w tym samym miejscu co ja i chciałyby też pójść w tym samym kierunku co ja. I jakby serdecznie Was zapraszam do tej przygody. Myślę, że Wasza indywidualna wiedza i zdobywanie tej wiedzy w różnych miejscach będzie bardzo dobre, ponieważ możecie to weryfikować, możecie sprawdzać różne opinie i sobie wyciągać własne wnioski, czy no, testować różnego rodzaju rozwiązania i dojść do miejsca, w którym no, będziecie się czuć jak najlepiej. Więc polecam Wam po prostu szukać informacji.
<clears throat> Ale jeżeli będziecie śledzić po prostu ten kanał, no to też będę starał się przekazać to, co ja wywnioskowałem. Nie uważam i nie jestem pewien, czy to, co będę mówił, będzie w 100% słuszne, ale to jest jakby moja decyzja, mój wybór. Myślę, że może się udam do jakiegoś specjalisty właśnie pod kątem żywienia. Natomiast tej wiedzy naprawdę wielu fajnych osób i takich, które potrafią udowodnić swoje osiągnięcia, jest w sieci tak dużo, że można przynajmniej na tym początkowym etapie nie inwestować kasy, tylko powoli samemu dochodzić do pewnych wniosków. Przede wszystkim jakby poznać siebie. To jest jakby najważniejszy fragment rozwoju. Liczę, że kilka osób powie, a może to jest ten moment i trzeba zacząć działać. I może faktycznie będzie to dla Was ciekawa przygoda i będziecie się fajnie rozwijać strzelecko. Jakby trzymam za Was kciuki, za siebie też. I dzień zero to jest ten dzień. Myślę, że raz w miesiącu albo raz na jakiś czas będę takie podsumowanie robił. Myślę, że na początku na pewno te podsumowania będą częstsze, potem się to może troszeczkę rozciągnąć w czasie, bo potem pewne rezultaty, pewne rzeczy już nie są takie fresh, nie są takie zaskakujące. Natomiast myślę, że za miesiąc będzie jakiś kolejny update i tak będziemy to robić, a w międzyczasie pojawi się jakiś materiał na temat rozwoju. Jeżeli macie jakieś pytania, to oczywiście komentarze są do Waszej dyspozycji. Ja się z Wami serdecznie żegnam. Trzymajcie się, cześć!